My beloved monster and me, we go everywhere together. Wearing a raincoat that has four sleeves. Gets us through all kinds of weather. She will always be the only thing comfort me and the awful sting that comes from living in a world that's so
Hej!
La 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 la.
No to jesteśmy, królewno. Tam czeka twoja przyszłość.
Więc to Duloc?
Tak, wiem. Shrek mówi, że Lord Farquaad ma pewnie jakiś kompleks. Jak dla mnie to on ma mały... Au!
Tak, to może lepiej już chodźmy.
Tak, ale Shrek... Ja się o niego martwię.
Co?
No bo zobacz, nie wygląda najlepiej.
Ale co ty mówisz? Nic mi nie jest.
To zawsze się tak wydaje, no a potem no wiesz. Czapa.
Ty wiesz, że ona ma rację? Wyglądasz fatalnie. Chcesz trochę odpocząć?
Wiesz co, zaparzę ci ziółek.
Nie, żebym się skarżył, ale coś mnie strzyka w karku. Jak przekręcę głowę, to... Ała! O!
To co, jemy? Ja coś upoluję.
A ja przyniosę drewno.
A wy dokąd? O nie! Palce mi drętwieją! Gdzie są moje palce? Niech mnie ktoś przytuli.